Danny en el beat, the producer.
Adoptowany plemnik, dziś się pakuje, jego wykastrowane wodogłowie, myśli tylko chujem, poczujesz po mnie, śmiertelny smak grobu, mój rachunek, doda ci otwartego rozsądku, siedzisz cicho, nie wiesz co mówić, bo w końcu na takie pancze trzeba sobie zasłużyć, nie jesteś to z przypadku, ale na co dzień jesteś, rap od adezza to wersy bolesne, śmieciu, w tym całym napięciu, mów mi księciu, uklęknij, a następnie zrób mi przejście, pójdziesz do sądu niczym Cyprian, za pedalstwo, wiesz, na te gówno potrzebne jest już lekarstwo, piszę wiersz o królu i łaku, pierwszy to adezz, a ten drugi to błazen, strzelam z dystansu, nie dam ci szansy, mówię na poważnie, uważam cię jedynie za kłamcę, mój dimejdż myślnik większy od roka, więc uważaj na swoje słowa, to będzie twoja ostatnia pora, ta moja gadka, to moja domena cwelo, mam dość takich jak ty, siemasz pozerów. Joł, teraz Roko, już po tobie jebany puzonie, jesteś głupszy niż mój kwiatek w wazonie, w swoim ogrodzie hoduję róże, rychłą śmierć tobie chuju wróżę, napierdalam w ciebie rymami jak z kałacha, one zadają większy dimejdż, czcij mnie jak Allaha, wypróżnię cię z wnętrzności gnojo, zrozum, że koniec jest bliski, zatopisz się w bolo znojo, słyszysz już tylko piski, lepiej nie wychylaj się za okno, bo możesz oberwać moim pociskiem, pewnie masz w gaciach mokro, ociekaj, bo dostaniesz wytryskiem, nie uważaj się za kozaka, piczo, bo możesz skończyć jak wielu innych, w sekundę możesz stracić całą krew tętniczą, dołączysz do grona winnych, śmierć jest krótka, lecz bolesna, czaisz, naciesz się życiem póki je masz, myślałeś, że prawdę zataisz, prawdziwego cierpienia jeszcze dziecko nie znasz, zniszczę cię szybciej niż się tego spodziewasz, bowiem zakończę twój żywot w tym momencie, w szkole muzycznej sobie śpiewasz, zatopię twoje zwłoki w cemencie. Głupia korwo z pozonem, jebać cię załaknąłem, podpierdalasz laski, zacznij lepiej zbierać na twarde kaski, ludzie płaczą, ty się bawisz, czekaj aż Life Group się nastawisz, mamy cię na celowniku, jak Rosek ma dożywotki w kielichu, powiesz niestanowczego zom, ale nie mamy wyboru hasz puzon, gdy już będziesz miał te kaski, pamiętaj, białe kaski robią laski. Ej stary, rozkmin nasze bary, Yeti nawet w śniego sam, klęknie tam i powie nam, miłosierne Life Group moje, elitarne macie zwoje, nie podołam wam mym wojem. Cierpię bardzo za me winy, na to my odpowiemy, ene do Erike Błona, Roko i ADEZZ cię pokona.